Jest czternasta, to dzień na żywo w T V N dwadzieścia cztery i historia, która nie miała prawa się wydarzyć, ale się wydarzyła. Mimo całego dramatu na szczęście ma szczęśliwe zakończenie. To historia pie-, pięcioletniego chłopca, któremu podczas koszenia trawy drut przebił serce. Nauczyciele szykują się do protestu. Wraz z początkiem miesiąca Związek Nauczycielstwa Polskiego ogłosił, że to będzie pogotowie protestacyjne i że zamierza przeprowadzić ogólnopolską akcję informacyjną. A wszystko to po posiedzeniu Zespołu do Spraw Statusu Zawodowego Pracowników Oświaty. Nauczyciele, takie pytanie y, padło w stronę wiceministra edukacji Dariusza Piontkowskiego w Polskim Radiu i odpowiedział, że blisko siedem tysięcy złotych na rękę. Do tej jego wypowiedzi odniósł się z kolei szef Z N P Sławomir Broniarz w rozmowie z Radomirem Witem w jeden na jeden. I ta wypowiedź wiceministra to było wczoraj. Dzisiaj wiceminister Dariusz Piontkowski mówi, że, że się pomyli. Minister mówił o blisko siedmiu tysiącach, ani brutto, ani netto. Nie taka jest rzeczywistość nauczycieli. W to wszystko wsłuchują się politycy. Politycy zarówno partii rządzącej, jak i politycy opozycji. Małgorzata Mielcarek. A teraz węgiel i dopłaty do niego wciąż budzą wiele emocji i jest wiele pytań. Po pierwsze, czy ten węgiel w ogóle będzie dostępny, a w kwestii dopłat też jest sporo wątpliwości. A my w dniu na żywo wracamy do pożaru budynku mieszkalnego w Bydgoszczy. Zginęły w tym pożarze trzy osoby: kobieta, mężczyzna i dziecko. I za granicę teraz się przeniesiemy. Nie będzie śledztwa w sprawie nagrań z udziałem premier Finlandii Sanny Marin. Helsińska policja odmówiła wszczęcia postępowania w sprawie materiałów wideo z zakrapianych alkoholem imprez. Jeszcze Włochy i zaginie, zatonięcie superjachtu, który płynął w stronę Sycylii. Straż Przybrzeżna uratowała z pokładu dziewięć osób. Trwa ustalanie przyczyn tego zdarzenia. Kalifornia i celebryci, którzy mimo panującej suszy zużywają miesięcznie nawet półtora razy więcej wody niż pozwalają na to lokalne przepisy. A wśród ukaranych grzywnami rzędu pół tysiąca dolarów i przymusowym montażem ograniczników zużycia wody są między innymi Kim Kardashian, Kourtney Kardashian, Sylvester Stallone, Kevin Hart czy Dwayne Johnson. Kary za nadmierne zużycie wody w rejonie Calabasas dostało ponad półtora tysiąca osób. Ale jak opowiada przedstawiciel miejskich wodociągów, niełatwo sprawić, żeby bogaci Kalifornijczycy oszczędzali wodę. To dzień na żywo w T V N dwadzieścia cztery. Za chwilę do Państwa wrócimy i opowiemy historię dźwigu, który był holowany na Bałtyku i tam też zatonął na pełnym morzu. Dlaczego? O tym za chwilę w dniu na żywo.